Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry. Witam.
Dzisiaj będę pana męczył pytaniem, znowu po raz kolejny, pytaniem, pytaniami w ogóle kilkoma, o takie rzeczy, żeby pan mi powiedział, dlaczego jest tak, że wszyscy chcą mieć jak B M W albo Mercedesa, to z taki, taką, taką naklejką albo M, albo A M G.
Znowu? Tak. Okej.
Dlaczego tak, tak jest? Sprawa jest o tyle jasna dla mnie, że M w B M C jest od Motorsport, a w, w Mercedesie A M G
Okay. Zgadza się. W Mercedesie A M G e, może zacznijmy od tego, że nazwa ta powstała w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku.
to dwa lata jest starsza ode mnie.
No tak, sześćdziesiąty dziewiąty.
No.
Seksualny rocznik.
Seksualny rocznik.
<laughs> e, I powstała, pierwsze dwa człony powstały od założycieli, od ich imion dokładnie.
No. Jakich?
E, Aufrecht,
Adam Maciej. Adam Maciej.
Adam Maciej, nie chyba, chyba to nie byli Polacy. <laughs> W każdym bądź razie Aufrecht i Melchior.
Melcie.
Tak, a natomiast G, e, nie punkt G, tylko e, Grossaspach.
No.
To jest miasto pod, pod Stuttgartem.
Miasto, gdzie, to, to, to miasto, gdzie to założyli.
Mhm. Tak, dokładnie, dokładnie.
I z tego co wiem, to oni zrobili się tak, że jak jest Mercedes A M G, to nie ma pełnej, pełnego symbolu na przykład trzysta dwadzieścia, tylko jakoś jest dwucyfrowo.
Dwucyfrowo, dwucyfrowo, tak. Każdy model, który jest zmodyfikowany A M G, e, dostał oznaczenia po dziewięćdziesiątym roku, dostał oznaczenia e, dwucyfrowe.
Tak?
Czyli tak jak tutaj już rozmawialiśmy o Mercedesie sześć trzy A M G na przykład, prawda?
I piękne dla mnie jest to, że jak zrobią ci w, w A M G jakiegoś Mercedesa, to się facet podpisuje na silniku.
Zgadza się, zgadza się.
Jest,
Nawet na, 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 nagrywałeś to chyba, prawda?
tak. Jest specjalna taka etykieta, gdzie jest podpis gościa i kto jest odpowiedzialny za jego złożenie.
Tak samo jest y, bodajże w Bentleyu?
No tak. Ale to jest zupełnie inna, inna, inna klasa, inny bajer w ogóle.
No, zgadza się.